Hello, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie o tak nietypowej porze, to znaczy się tak, w zależności czy zdążę to wyrzucić przed pójściem do pracy i uda mi się to zmontować. Ale ogólnie, jeśli tak, to witam Was w środowe przedpołudnie. A dlaczego tak wcześnie i o tak nietypowej porze? A dlatego, że pewien kolejny temat nie dawał mi spokoju. A dwa, no chyba, że ja miałam takie szczęście albo takiego pecha, przeglądając czy Facebooka, czy Twittera, czy ogólnie jak wchodzicie w Google i macie tam takie wiadomości z kraju i ze świata, napotykałam się właśnie na różne tego typu artykuły i już mówię, o co tutaj chodzi. A chodzi tutaj o dramę, o dramie, <laughs> czyli o Squid Game. Tak, moi drodzy, chodzi o ten mega popularny koreański serial. Dobra, użyłam tego słowa serial, ale to jest z gatunku K-dram, bo mamy różne dramy, mamy również produkcji japońskiej i chińskiej. Ogólnie to zapraszam, jeśli kogoś fascynuje dalekowschodnie kino. Wracając, moi drodzy, do tematu. Dlaczego chcę poruszyć ten temat? Ano dlatego, że w sieci i tak jak Wam mówiłam, na przeróżnych stronkach, portalach, spotykałam się z artykułami typu na przykład dzieci wklejały wiadomości z dziennika elektronicznego, które właśnie dostały od swoich dyrektorów bądź wicedyrektorów, jako to serial, właśnie ta produkcja Squid Game jest bardzo brutalna, jest tam bardzo dużo przemocy i w sumie ogólnie to z tej wiadomości wyszłoby to tak, że ze względu tylko i wyłącznie na tą przemoc i że film nie zawiera nic wartościowego, nie należy się nim interesować, nie należy go w ogóle oglądać i no i właściwie tyle, nic sensownego z tego nie wyszło. Okej, dobra, nie byłoby tutaj z tym najmniejszego problemu, ale gdyby nie to, że te wszystkie wiadomości brzmiały identycznie i nawet wszystkie wiadomości miały błąd w tytule i Squid było napisane przez ty na końcu. Nawet ktoś nie pofatygował się zrobić sobie researchu, czy faktycznie tytuł jest dobry zapisany, to były wiadomości na zasadzie typu kopiuj i wklej, bo gdzieś tam ktoś napisał, okej, że tak powiem, uznano, że dobra, to będzie ok i lecimy po prostu dalej z rozpowszechnianiem tej wiadomości, nie sprawdzając w ogóle tego. Drugim takim aspektem jest to, że w takich wiadomościach zazwyczaj był link jakby do takiej fundacji pomocy, nie wiem, ofiar Squid Game, a już mówię, o co chodzi. Chodzi o to, że dzieci bardzo często odwzorowywały gry, które są w serialu.
I później jak przejdziemy sobie do fabuły i do tego, o czym tak naprawdę Squid Game jest, szybciutko, ale ja tutaj już wspomnę, to są gry i zabawy dla dzieci, które zostały przedstawione w nieco brutalny sposób. Koreańskie, żeby nie było, to jest to, jak na przykład tam dzieci w wieku, nie wiem, 4 tam do 10-11 lat w wolnym czasie bawią się na podwórku czy w gronie znajomych. I właśnie te gry zostały wykorzystane w tejże dramie. I powstała właśnie jakby taka fundacja w cudzysłowie pomocy, czyli jeśli zauważymy, że dziecko nadmiernie się tym serialem interesuje, czy chce się przebrać już teraz na Halloween, które było parę dni temu, ale na przykład na karnawał, za którąś z postaci, to niby, że to już jest bardzo niepokojące i uwierzcie mi, ruszyła normalnie fundacja, normalnie infolinie i tak dalej. Moim skromnym zdaniem te pieniążki, które zostały przeznaczone na tak bezsensowną fundację, to fajnie by było, gdyby została założona fundacja pomocy dzieciom, które umierają w szpitalach na oddziałach onkologicznych, bo nie stać rodziców na to, by dziecko wyleciało do Stanów na bardzo <clears throat> kosztowne leczenie, które by uratowało temu dziecku życie. No tutaj bez porównania, więc no skupmy się na fundacjach, które faktycznie będą miały coś na celu i to faktycznie będzie miało rację bytu, czyli że dzieci później uda się i dożyje późnej starości dzięki temu, że została zorganizowana fundacja i że udało się zdobyć pieniążki na bardzo drogie, zagraniczne, kosztowne leczenie, a nie przeznaczać funduszy w dodatku naszych polskich obywateli na tak naprawdę bezsensowne rzeczy. Z czym jednym muszę się zgodzić, i to bezapelacyjnie. Film naprawdę jest film. Serial naprawdę jest brutalny. Drama naprawdę zawiera bardzo dużą ilość przemocy i to jeśli chodzi o koreańskie kino, koreański serial jest nowością. Owszem, zdarzają się takie dramy, jak na przykład Zajęcia pozalekcyjne czy Vincenzo, że owszem, gdzieś tam są jakieś scenki walki, gdzieś tam ktoś kogoś zastrzeli, czy jakieś takie pojedynki, czy bójki. Okej. Ale nigdy to nie było na taką skalę bardzo brutalną, jak mamy w Squid Game. I z tym się owszem muszę zgodzić, że to nie jest dla młodszych odbiorców. Typu taki już nastolatek, dobra, lat 13-14, to jest niby od 16 roku życia. Ale przyjmijmy na to, że już taki nastolatek lat 14, 15, dobra, 16 bądź starszy, będzie ogarniał, o co chodzi w tym serialu. I już mówię, nie tylko tutaj chodzi o przemoc, tak jak to piszą w tych kopiuj i wklej wiadomościach do dzienników elektronicznych, ano tu chodzi o dużo, dużo, dużo więcej.
Między innymi portrety psychologiczne postaci są tak wielowymiarowe, że bywało, że niektóry odcinek trzeba było obejrzeć dwa razy, żeby zrozumieć poruszone wątki. Naprawdę niezwykła wielowątkowość to raz. Dwa, bardzo rozbudowane portrety psychologiczne i niejednokrotnie retrospekcje, które sięgają aż do czasów dzieciństwa tych osób i dlaczego te retrospekcje i wydarzenia, które wtedy miały miejsce, mają wpływ na wybory, które bohaterowie podjęli już teraz za czasów swojego dorosłego życia. Więc to też tutaj, no, oglądając tą dramę, trzeba naprawdę się skupić i naprawdę pomyśleć. Dwa. Zastanówcie się, moi drodzy, dlaczego ten serial został wyemitowany akurat w tym okresie, kiedy mamy na świecie tak bardzo ciężką sytuację. No wiadomo przez co, tak? Zamknięte granice, lockdown, niejednokrotnie ci, którzy dopiero założyli swój biznes, swoją działalność, działalność upadła albo przeżyli kryzys, bardzo dużo osób popadło w depresję. No właśnie, dlatego między innymi ten serial miał swoją premierę teraz, a nie na przykład rok wcześniej, ani rok później. Właśnie to między innymi chodziło o to. Dwa, drama ma bardzo uniwersalne, polityczne przesłanie. Skupia się głównie na krytyce kapitalizmu i nierówności klasowych. No i tak jak właśnie wspomniałam, on się pojawia w chwili, w której zadłużenie gospodarstw domowych jest rekordowo wysokie i nie tylko w samej Korei, ale również w Stanach Zjednoczonych. Tak, bo w Stanach Zjednoczonych naprawdę była masa zachorowań, bardzo dużo rzeczy się pozamykało. No teraz okej, teraz już poogarniali, ale żeby każdy pojedynczo jakby wyszedł z tego, no to trzeba naprawdę dużo, dużo czasu. No i co? No doprowadziło to do bardzo dużej liczby osób dotkniętych problemami ze zdrowiem psychicznym. No i tu mamy okrutne odwzorowanie dziecięcych gier, w które grali bohaterowie serialu. I to jest pewnym metaforycznym przedstawieniem braku równości w społeczeństwie, jak i boleśnie prawdziwym obrazem kapitalizmu. No czyli, moi drodzy, to co mamy teraz. Ktoś, kto powiedzmy w miarę dobrze mu szło, przyszedł ciężki czas, przyszedł lockdown, musiał wszystko zamknąć, no to niestety tyle, co się odbił od dna, znowu sięgnął dna. A jeśli ktoś miał ponad standard, no to to, że na parę miesięcy zamknięto jeden z 50 jego biznesów, czy czegoś tam, no to zbytnio go to nie dotknęło, ale również też chodzi i o po prostu rządy, no i o ogólnie sytuację tą, jaką tutaj mamy.
No i między innymi jeśli chodzi tutaj o popularność tego serialu. Nie jest to tylko i wyłącznie pustym, takim sztucznym rozgłosem, o, jak bardzo często osoby to nazywam, nie jest to sztuczny rozgłos, bo fani naprawdę tego serialu, fani go obejrzeli od A do Z, zaczęły się pojawiać tak, te obrazy psychologiczne, ludzie zaczęli się utożsamiać z bohaterami, z problemami tam zawartymi i po prostu z tym wszystkim i dlatego ta drama zyskała taki rozgłos, a nie inny. Również mamy tutaj naprawdę wspaniałą obsadę aktorską. Aktorzy, którzy grali w Squid Game, również są poważanymi aktorami i grali naprawdę w różnych innych wielkich produkcjach, a sam reżyser również jest naprawdę bardzo poważaną osobą i również jest odpowiedzialny za inne bardzo znane megaprodukcje. Że tak powiem, teraz z grubsza nie kojarzę reżysera Hwang Dong-hyuka, co on dokładnie wyreżyserował. Być może nawet oglądałam jego produkcję, ale jako że na bieżąco oglądam później coroczne gale muzyczno-filmowe, gdzie przyznawane są nagrody, to nazwisko pojawiło się już niejednokrotnie. Także naprawdę bardzo, bardzo znana osobistość. Więc moi drodzy, wracając do serialu. Jak widzicie, ta drama to nie tylko przemoc. Jak widzicie, porusza naprawdę problemy, które dotknęły nas wszystkich teraz na przestrzeni, można powiedzieć, no bo już prawie 2021 się kończy, czyli prawie 2 lat dotknęło nas to. Więc ja nie mówię, że wszyscy nauczyciele teraz mają siąść i dyrektorzy przed telewizorami czy przed Netflixem i mają to obejrzeć, ale jeśli piszesz do rodzica, bądź piszesz ogólnie taką wiadomość, zrób research. Ja wiem, jednego może interesować kino akcji typu James Bond, drugi nienawidzi w ogóle seriali, bo nie chce mu się, woli obejrzeć sobie po prostu film od A do Z dwugodzinny, inny woli fantasy, a jeszcze trzeci lubi na przykład komedie romantyczne, czy coś typu thriller, albo jakieś coś na przykład, nie wiem, w stylu ekranizacji powieści Stephena Kinga. I dla niego to będzie tym kinem takim number one. Okej, ale zróbmy, moi drodzy, research. Naprawdę to nie boli. Dwa, są nawet oficjalne portale, które nawet można sobie Google tłumaczem przetłumaczyć, jeśli znajdziecie koreański portal, tak zwaną koreańską Wikipedię, która w miarę dobrze, rzetelnie opisuje fabułę, portrety psychologiczne postaci, dlaczego tak postąpiły, a nie inne. Moi drodzy, 2-3 minuty czytania, a już w tym momencie będziecie mieć jakiś wgląd na serial, że to nie tylko Sama brutalność, sam rozlew krwi i ten film nie daje więcej nic ten serial nie daje nic więcej wartościowego od siebie i po prostu, bo brutalność jest modna, brutalność i rozlew krwi jest w cenie, dlatego jest to numer 1. Absolutnie nic z tych rzeczy. Więc też dla Was, bo pewnie i młodsi słuchacze tutaj zasubskrybowali ten kanał. Jeśli przygotowujecie się do czegoś, to nie bierzcie przykładu z góry, który powinien, moi drodzy, iść, tylko jeśli przygotowujecie się do wypracowania, do rozprawki, piszecie jakąś pracę, albo macie coś zredagować, albo, nie wiem, staracie się o pracę redaktora, czy gdzieś tam macie napisać próbny artykuł, róbcie research w jednym, w drugim, w trzecim, w dziesiątym źródle. Jeśli nie macie na dany temat pojęcia, no to wasza wiedza się poszerzy. Jeśli na dany temat macie pojęcie, ale takie zawężone i z grubsza, no to w tym momencie macie szansę na dany temat powiększyć naprawdę swoją wiedzę. No to wiecie, tak jak z pisaniem książek, tak? To też ktoś, kto pisze sceny batalistyczne, no to przecież niekoniecznie musiał należeć do Bractwa Rycerskiego i niekoniecznie musiał skończyć wydział historii, tak? Ale wziął, przestudiował parę książek na temat oręża, jak wyglądały walki, między innymi strategie. Może być, że jakiś film sobie włączył historyczny i to już w tym momencie pomogłoby, pisząc sceny batalistyczne, zrobić je jak najbardziej realistyczne. Człowiek nie czuje, jak mu się rymuje. Więc moi drodzy, tak, to by było na tyle. I jeszcze jeden taki ważny komunikat. Teraz będzie się pokazywała reklama jednego z kanałów, który niestety przez hakerów został usunięty, The International Couple. Kanał był bardzo długo, został usunięty. Maja nagrywa ze swoim chłopakiem ponownie vlogi, ponownie kanał ruszył, ale niewiele osób wie, że ona z powrotem na YouTube powróciła, jako że też ona obraca się w świecie Korei i w świecie Azji, więc od tej pory przez jakiś czas, żebyście po prostu też dali suba, dzwoneczka, bo naprawdę prowadzi bardzo fajnie, jako że też mieszka w Korei, to jest Wam w stanie też wiele rzeczy po prostu powiedzieć swoim okiem. Polki, która przeprowadziła się do Korei, jest Wam w stanie powiedzieć też o wielu, wielu rzeczach, które dla nas może będą dziwne, zaskakujące, albo nie do końca byliśmy pewni, że takie rzeczy mają miejsce, więc będą linki i będą odnośniki, także tam też również zapraszam, a jeśli u mnie chcecie być na bieżąco, to pamiętajcie, subik, dzwoneczek i lecimy z kolejnymi materiałami. Trzymajcie się serdecznie. Miłej środy, bo jeśli nie rano, to na pewno wpadnie ten filmik po południu, to ogólnie miłej środy i miłej końcówki tygodnia, byle do weekendu. Trzymajcie się, pa!